To tak sobie leży oglądam te wiadomości niemieckie. A kręcę się po Niemczech i po Europie. I ten przyrost, kurde, tych zakażonych, nie? Tym koronawirusem jest naprawdę przerażający. Jest coś ciekawego, no kurczę. No, byłem zmuszony ostatnio zrobić test, bo inaczej bym nie zameldowano w hotelu w Göttingen. No mi to tą pałeczkę tam do nauca. No oczywiście wyszło negatywne, nie? Oczekując na ten test 40 minut, każdy wyszedł tam. I patrząc jak ludzie przemiela się tłum tych ludzi. też tak zwany. Każdy odchodzi z negatywnym testem. To skąd oni kurwa biorą te kurwa cyfry. Ja się pytam, nie? Ten przyrost tych zachorowań. Nie wiem kurwa, nie wiem. A jeżdżę po Polsce, po... Bo... W Niemczech i po Europie. Nie wiem, miałem pojęcia, no takie przemyślenie dzisiaj nachodzą dziwne przy piątku. Taka rozkwinka, więc pozdrawiam serdecznie redaktor samo się kłania.